Klasa druga Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Wiktorówku w tym roku czytała książeczkę pod tytułem Witamy bardzo serdecznie z klasy trzeciej Szkoły Podstawowej. W tym roku szkolnym przeczytaliśmy książeczkę pod tytułem Jest to nasz trzeci rok w projekcie Bingo Boy Reads with Kids, a tytuły The Hippo Family, Who's the Best i Things That Go to nasze ulubione. Za co dzieci lubią serię z pieskiem Bingo? Otóż książeczki są bardzo ciekawe i nie za długie. Z opowiadaniem pojawia się kolorowanie, a to jest dla nich bardzo atrakcyjne. Z wersją angielską mają też wersję polską, więc wszystko jest dla nich jasne. No i najważniejsze to to, że uwielbiają pieska Bingo i dużo chętniej z nim czytają.
Hello, my name is Alex. Alex the mo- monkey. I go to school by bike. Bikes are very nice. Hello, I'm Tony. Tony the crocodile. I go to school by boat. Boats are very slow. It's a very good book. Bardzo przyjemnie czyta się książeczki Bingo Boy.
Czytając metodą globalną, najważniejsza jest jednak zabawa kartami wyrazowymi. To ona kształtuje nawyki czytelnicze maluchów i sprawia, że czytanie kojarzy im się z czymś przyjemnym. Do naszych ulubionych zabaw należą te, które wymagają wyjścia z ławki i dużo, dużo ruchu. Na przykład kółko i krzyżyk, budowanie wieży wyrazowej, klapki na muchy, dopasowywanie słów do obrazków, zabawa w chowanego czy dobieganie do słówka.
Najbardziej mi się podobała zabawa z kartami, że, jed, że każda osoba miała jakąś kartę i jedna osoba czytała i, i jak y, ta osoba y, przeczytała wyraz, który się ma, trzeba było wstać i podskoczyć.
Nonsense, look at me, I'm long and yellow, I'm very sweet.
Najbardziej mi się podobała gra, która była w kółko krzyżyk, że jedna osoba e, miała dekielek i musiała na kartę położyć i powiedzieć.
Look at me, I am long and small. No, orange. Look at my beautiful green hair.
Best is I I'm the best.
Nasze zabawy często modyfikujemy. Dzieci same też podsuwają dużo pomysłów. Do książeczki Things That Go na przykład dopisaliśmy stronę o jeżyku, bo akurat obchodziliśmy Dzień Jeża i każdy dla swojego jeżyka zaproponował inny środek transportu.
Hello, my name is Junior, Junior the Hedgehog. I go to school on foot. My feet are great.
Who's the best? Who's the best?
Bingo Boy is nice.